Zwierzogród od samego jego początku miał wyglądać znacznie inaczej. Nawet scena, która otwierała tą animację, miała być zupełnie inną sceną. Ale nie tylko to tutaj miało być inne, gdyż w tej animacji zupełnie inaczej miał wyglądać podział na mięsożerców oraz roślinożerców. Co akurat ta zmiana na tyle by była tak wielką zmianą, że przez nią cały film wyglądałby zupełnie inaczej. A co za tym idzie również druga część Zwierzogrodu, gdyż prawdopodobnie w tej wersji Zwierzogrodu Judy by nie była takim samym policjantem, jakim to jest teraz. Za to Nick nie byłby przebiegłym lisem, a raczej byłby genialnym konstruktorem. Jednakże zacznijmy sobie to wszystko od samego początku, czyli od początku Zwierzogrodu. Otóż normalnie Zwierzogród zaczyna się tym, że Judy opowiada nam o tym, że zwierzęta już na siebie nie polują i w Zwierzogrodzie każdy może być tym, kim chce. Jednakże w pierwszej wersji to nie miało być przedstawienie, które zostanie wystawione na marchewkowej farmie, a miało to być przedstawienie na sali gimnastycznej wewnątrz szkoły. I to nie Judy miała nam opowiadać tą historię, a zupełnie inne zwierzęta. Za to Judy miała wraz z innymi zwierzętami zaśpiewać wesołą piosenkę o tym, kto kim chce zostać w przyszłości. No i ta piosenka generalnie wyglądała w taki sposób, że wiewiórka śpiewała o tym, że chce sprzedawać orzechy. Za to Szop śpiewał o tym, że on chciałby zostać pracownikiem śmieciarki. Ogólnie to każde zwierzę tutaj śpiewało o tym, z jakim miejscem je na ogół można skojarzyć, albo co takie zwierzę zjada. Natomiast Judy nie chciała śpiewać o tym, że ona będzie sprzedawała marchewki, tylko ona chciała być kimś zupełnie innym. No i właśnie wtedy nagle po nauczycielkę przyszedł kolega Judy, który powiedział jej, że gepard znowu wszedł na drzewo i on nie umie z tego drzewa zejść. No i przez to, że nauczycielka była pancernikiem, to ona przez zbyt duży stres nagle się zwinęła w kulkę. Dlatego też Judy jej zabrała ze szyi laser i za pomocą lasera skierowała geparda na ziemię. Za to całą tą akcję zobaczył policjant, który to stwierdził, że ona nadawałaby się na policjanta, po czym wlepił jej policyjną naklejkę. I to właśnie po tym wydarzeniu Judy miała stać się policjantką, ale finalnie z tego pomysłu zrezygnowano. Tak samo jak zrezygnowano z całego innego konceptu na Zwierzogród, który moim zdaniem mógł przemienić Zwierzogród w idealną animację Disneya, która by jednocześnie pokazywała wielką nierówność oraz to, z czym muszą się na co dzień mierzyć mięsożercy, którzy to żyją wśród roślinożerców. A nim przejdziemy dalej, to możesz pod odcinkiem zostawić łapeczkę w górę, jeżeli jeszcze tego oczywiście nie zrobiłeś, a przy okazji chciałbyś zostać moim najlepszym widzem. Jak już to mamy za sobą, to lećmy dalej. Zwierzogród początkowo miał dzielić społeczeństwo na zwierzęta roślinożerne oraz na te mięsożerne. No i ci mięsożercy mieli mieć na sobie specjalne obroże, które to miały panować nad ich emocjami. I jeżeli taki mięsożerca zbyt bardzo się podekscytował albo zbyt bardzo się zdenerwował, to następnie on był rażony prądem. W zasadzie to działało na takiej samej zasadzie jak elektryczne obroże dla psów, z tym, że one nie działały na pilota, a na emocje. No i ten zwierzogród miał się zacząć dosyć smutną sceną, która przedstawiała niedźwiedzie w cyrku, z tym, że jeden z niedźwiadków miał mieć swój pierwszy pokaz i był on tym niesamowicie podekscytowany. I kiedy on wszedł na scenę, to wtedy kolor jego obroży z zielonego zrobił się żółty i następnie on został porażony prądem.
Generalnie koncept tej wersji Zwierzogrodu miał nam pokazywać to, jak roślinożercy wykorzystują w społeczeństwie swoją pozycję i wielokrotnie specjalnie oni drażnili mięsożerców, po to by ich spotkał ten sam los co małego misia. Następnie cała historia nam się przenosi do Nicka i w oryginalnym Zwierzogrodzie on został ukształtowany przez to, że jak on był mały, to mu założono kaganiec.
Naprawdę myślałeś, że zaufamy lisowi bez kagańca?
To jednak on tutaj w tej wersji poszedł na wizytę do weterynarza. I żeby weterynarz mógł go dokładnie zbadać, to trzeba mu było ściągnąć tą elektryczną obrożę. A w ramach bezpieczeństwa to już nad Nickiem czekała klatka bezpieczeństwa oraz inne tego typu rzeczy. Jednakże kiedy mu po raz pierwszy od narodzin ściągnięto obrożę, to on w końcu poczuł się wolny oraz jednocześnie też i szczęśliwy. Dlatego on w tym momencie wpadł na pomysł, by stworzyć tajny park rozrywki dla mięsożerców, w którym to parku mięsożercy będą mogli ponownie poczuć się wolni. Niestety w tej wersji Zwierzogrodu to roślinożercy byli właścicielami wszystkich banków. I oczywiście żaden nie chciał mu na to udzielić pożyczki. Dlatego Nick po pożyczkę udał się do niedźwiedzia, który to był niesamowicie bogaty, gdyż on się wzbogacił na udzielaniu pożyczek mięsożercom. No i finalnie ten jego park rozrywki zrobił wielką furorę i stał się niesamowitym hitem. A do tego skoro on miał być tajnym miejscem dla mięsożerców oraz mieli się oni poczuć wolni, to Nick musiał zostać weterynarzem, po to by móc zrobić fejkową klinikę weterynaryjną, która tak naprawdę to by skanowała te obroże, a następnie by je ściągała mięsożercom. I dopiero po takim zeskanowaniu oraz ściągnięciu takiej obroży, oni by byli wpuszczani do parku rozrywki Nicka. Tak więc jak widzicie, początkowy pomysł na zwierzogród był zupełnie inny od tego zwierzogrodu, który teraz możemy oglądać. I tutaj Nick miał być przedsiębiorcą, a nie policjantem. Za to na pewno pamiętacie taką scenę, w której to Judy skończyła w ciekłym cemencie. No to w każdym razie ta scena miała być znacznie bardziej rozbudowana. I nie tylko miała nam pokazać jej powrót na komisariat, ale również miała nam pokazywać jej powrót z komisariatu do domu, który to powrót raczej należał do takich ciężkich powrotów. Oraz ona tutaj miała nogi z cementu. Ogólnie to ta scena miała być taką strasznie emocjonującą sceną, która miała nam pokazywać, że mimo jej wielkich marzeń, to jednak inni wobec niej mieli rację. Po czym jej telefon do jej mamy też miał być dużo bardziej rozbudowaną sceną. I nie tylko tutaj jej mama na rękach trzymała kolejną siostrę, ale również tutaj pojawił się dziadek Judy, który to ją tutaj przestrzegał przed lisami. Co to miało tutaj u Judy sprawić jeszcze większy smutek, po tym jak ją przed momentem załatwił Nick. Po czym ta rozmowa finalnie kończy się tym, że wszyscy jej mówią, że z niej są niesamowicie dumni i że w życiu by nie pomyśleli, że królik może robić tak ważną pracę. Co to oczywiście poprawia humor Judy i ona kładzie się spać. A przy tym ona ma tutaj całą masę króliczych maskotek. Kolejna scena, która tutaj została zmieniona, dotyczy dużego B, który to w naszym filmie był małą myszką.
Przychodzisz tu bez zapowiedzi w dniu, w którym moja córka bierze ślub.
Jednakże początkowo duży B miał być po prostu niedźwiedziem polarnym i nasze postacie zamiast się dostać na ślub córki dużego B, to mieli się oni dostać na imprezę urodzinową syna dużego B. No i wiadomo, może to nie wygląda jakoś super, ale po tym co my tutaj możemy zobaczyć, to widać, że długo ten koncept był na rzeczy, bo zamiast pozostawić nam go jako concept art albo i też storyboard, to jednak my tutaj możemy zobaczyć, że oni tutaj zaczęli pracować nad wstępną animacją. A mówiąc o animacjach, które były już na zaawansowanym etapie rozwoju, to pewnie pamiętacie łasicę, za którą to Judy się ganiała po miniaturowym miasteczku. Otóż w finałowej wersji to doprowadziło do tego, że Judy się zajęła sprawą Wydralskiego. Jednakże w początkowym pomyśle to Nick miał tutaj Judy nie wciągnąć w swój przekręt z lodołapkami, jak i to mogliśmy zobaczyć w oryginalnym Zwierzogrodzie. A to właśnie tutaj Judy miała ścigać Nicka po miniaturowym miasteczku, zamiast tej łasicy. Ale żeby było ciekawiej, to ona tutaj nie użyła do jego zatrzymania Donata, jak to było w oryginalnej wersji, a użyła tutaj do jego zatrzymania strzałki ze środkiem usypiającym. Warto też sobie powiedzieć o tym, że pod koniec filmu Nick miał zawitać w domu Judy, po to byśmy mogli zobaczyć, jak sobie radzi rodzina 270 królików. I to miało wyglądać zupełnie jak mini miasteczko, które by działało wręcz idealnie i każdy w nim by znał bardzo dobrze swoje zadanie, przez co królicze rodziny mogłyby być aż tak bardzo liczne. Oprócz tego to w scenie, w której to pojawia się pani Obłoczek, to oprócz dwóch jej pomocników, ona miała mieć cały oddział policji do swojej dyspozycji i nasze postacie faktycznie przez nich miały zostać złapane, a później miały spróbować im uciec. Zwierzogród w tej formie, jaki teraz możemy oglądać, jest naprawdę świetnym filmem, który uczy nas o tym, że warto walczyć o nasze marzenia, ale również on nas uczy o różnych stereotypach, takich jak to, że lis jest przebiegły, natomiast królik jest po prostu małym, słodkim uszakiem. No i oryginalny Zwierzogród pozwala nam znieść te stereotypy, po to by nam pokazać, że nie można oceniać książki po okładce. Natomiast te usunięte sceny z Zwierzogrodu mogłyby sprawić, że on nie tylko byłby dużo bardziej mroczną animacją, ale również by nam pokazał wielką nierówność, jaka była między roślinożercami a mięsożercami, z czego to właśnie roślinożercy niesamowicie to wykorzystywali, że oni nie musieli nosić tych obroży oraz korzystali z tego, że oni byli na szczycie władzy. I tak naprawdę to właśnie w tej wersji odwróciły się role. I tutaj to właśnie roślinożerca był królem dżungli. To są wszystkie sceny ze Zwierzogrodu, jakie dzisiaj dla was przygotowałem. Jeżeli o którejś z tych scen nie wiedzieliście, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z animacji. Tyle ode mnie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted.